Chodź. To jest Jess.
W komentarzach pod ostatnim filmem kilkoro z Was martwiło się, że w czasie nagrywania gdzieś tam za jakimiś pancernymi drzwiami zamknąłem kota, który darł się w niepogłosy, próbując wyjść ze swojego więzienia. Tymczasem rzeczywistość jest zupełnie inna. Tym zwierzęcym głosem, który słychać było w tle, był nasz 15-letni Maltańczyk Jess. Facet, który żyje z nami kupę, kupę czasu, a ten jazgot, to jego wycie, to skamlenie, to po prostu reakcja na dźwięk domofonu i radość z tego, że jego najukochańsza pani, czyli moja najlepsza z żon, wraca właśnie z pracy. Zobaczcie, jak wygląda to w praktyce, kiedy oprócz dźwięku macie również obraz. No właśnie. I tyle wielkiej tajemnicy. 15-letni Maltańczyk może, gdy jest nakręcony, sprawiać wrażenie kota zamkniętego w jakimś więzieniu. Mam nadzieję, że wszystkim z Was, którzy się martwią o zwierzaki i troszczą ich losem, trochę to wyjaśniło wątpliwości, a moje córki twierdzą, że ten film i ten główny bohater będzie miał lepszą oglądalność niż ja i moja gęba. Trzymajcie się, spokojnego dnia i fantastycznego weekendu dla wszystkich. Cześć!